Cześć. Rozmowy przy rąbaniu drewna. Chyba ballada chyba przy rąbaniu drewna, coś takiego było. Słuchajcie, co wam chciałem powiedzieć? <clears throat> Rąbanie drewna, w ogóle posługiwanie się siekierą, jak i pewnie każdym innym narzędziem, wcale nie jest takie proste. No bo wydawałoby się, że to wystarczy tę siekierę podnieść za głowy i ją opuścić z mniejszą lub większą siłą, z mniejszym lub większym zamachem. I już. No właśnie. Z jaką siłą, z jakim zamachem, pod jakim kątem ta siekiera powinna wejść w drewno, w zależności od tego, jakie jest to drewno. Jak się namachać tą siekierą tak, żeby się za bardzo nie namachać, to znaczy nie używać zbyt dużej siły, kiedy to nie jest potrzebne, bo jak nam się siekiera wbije w pieniek, to sporą pracę trzeba wykonać, żeby ją z tego pieńka wyciągnąć. Jak ustawić ciało do tego, jak trzymać tę siekierę, jak ją podnosić, jak ją opuszczać, bo to wcale nie, ten uchwyt nie jest taki sam. Jak ustawić nogi, w jakiej pozycji siekiera ma wejść w drewno, to znaczy pod jakim kątem ma być trzonek i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No dobra, może nie ma tego aż tak wiele dalej. Ale pewnie jeszcze kilka... Jakie drewno rąbiemy, to też jest istotne. <clears throat> Pewnie by się znalazło, no ale generalnie to ja nie chciałem tutaj mówić o technice rąbania drewna, tylko w ogóle o takim naszym podejściu do naszych umiejętności w obliczu tego nowego świata, w którym jedną nogą już wszak jesteśmy. I co chcę powiedzieć?
Czy ja kiedyś obejrzałem jakiś tutorial o tym, jak się rąbie siekierą? Nie. Trochę mam wstręt do tutoriali, chociaż wiem, że to nie jest dobre. Czy ja się kiedykolwiek kogoś pytałem, jak należy posługiwać się siekierą? Też nie. Po prostu poszukałem w sobie, poszukałem w ciele tej umiejętności, która uznałem, że przecież musi w nim być. No przecież musiałem kiedyś posługiwać się siekierą. Pewnie w niejednym wcieleniu. W związku z tym muszę to w sobie mieć. Zresztą do każdej umiejętności związanej z ciałem, koordynacją, ale nie tylko. Chyba podchodzę w ten sposób właśnie, zdałem sobie z tego sprawę, że szukam w sobie tego, co we mnie jest. I zazwyczaj jest. Nie chcę powiedzieć przez to, że nie należy słuchać ekspertów, nie należy uczyć się z tutoriali, czy książek, czy czegokolwiek innego. Broń Boże, oczywiście, że tak. Wydaje mi się, że sens leży tutaj w czymś innym, w naszym zaufaniu do siebie i do tego, co umiemy, co nie umiemy. My nauczyliśmy się trochę tego, czego nie umiemy. No popatrzcie, bo przychodzą, zdarza się przecież tak, że przychodzą do nas jakieś nowe sytuacje, nowe doświadczenia, które wymagają od nas nowych umiejętności, które wymagają od nas znalezienia się, jakiegoś znalezienia się w tych sytuacjach i często jest tak, że w tym momencie my rezygnujemy. Nie, ja tego nie umiem. Koleżanka, załóżmy, koleżanka przychodzi do któregoś z was, mówi, ty masz taki dobry gust, możesz mi jakoś pomóc w urządzeniu mojego mieszkania. Mówisz, nie, ja nie umiem, ja to się w ogóle na tym nie znam, a skąd wiesz? Ktoś sądzi, że się znasz. A co by było, gdybyś uznał, uznała, że umiesz?
Co by było, gdyby poszukać w sobie tego, tej umiejętności, tej wiedzy, która na pewno w nas jest, bo skoro przychodzi do nas jakaś sytuacja, która od nas czegoś wymaga, to zapewne te wymagania jesteśmy w stanie spełnić. Być może też spełnieniem jakiegoś wymagania, czy wymagania danej sytuacji będzie powiedzenie: nie, nie umiem tego. Jasne, będzie też taka kategoria sytuacji. Ale będzie bardzo wiele takich sytuacji w tym naszym nowym świecie, w tej naszej nowej rzeczywistości, w której tworzymy kolektywy, w której będziemy działali inaczej niż do tej pory, gdzie nie będziemy ze sobą rywalizować, tylko że będziemy ze sobą współpracować. I nowe sytuacje, nowe doświadczenia będą od nas wymagały nowych umiejętności. Nie zakładajmy, że ich nie mamy. Zastanówmy się najpierw, poczujmy, czy rzeczywiście tak jest. Bo powtórzę jeszcze raz, skoro przychodzi do nas sytuacja, to znaczy, że mamy w sobie zasoby, żeby tę sytuację w jakiś sposób wypełnić. Nie odrzucajmy tego od razu. Myślę sobie też, że to będzie, czy może już jest taki trochę nowy sposób nie kształcenia się, ale no właśnie nabywania umiejętności, szukanie ich w sobie, nie szukanie ich na zewnątrz, nie zapisywanie się do różnych szkół, na różne kursy. Chociaż nic z tym, jeszcze raz powtórzę, złego. Ale właśnie zaczynanie przynajmniej tej drogi od szukania w sobie. Tak jak przy rąbaniu drewna można poszukać w sobie, w swoim ciele tych najwygodniejszych pozycji, tych układów mięśni, które wymagają najmniej siły, są najbardziej efektywne do tego, żeby te pieńki rozłupać. Ciało nas uczy, ale nie tylko ciało nas uczy. Mamy w sobie wiedzę i właściwie na koniec powiem to, co Właściwie powtarza nam się z Magdą na każdej czy prawie każdej sesji: zaufajmy sobie. Zaufajmy sobie w każdym względzie. Uznajmy, że umiemy, że potrafimy. Nie bójmy się tego, co przychodzi, bo przychodzi samo dobre. No. To ja wracam do rąbania drewna. To tyle. Hej.